Dobra, teraz zrobimy szybkie okrążenie.
Ale fajnie. A to jakie było?
Witam Was bardzo serdecznie na Krzywej z Toyotą Paseo.
Wyjątkowo rzadko spotykane małe coupe spod znaku Toyoty, które wówczas było adresowane do mniej majętnych klientów zainteresowanych posiadaniem auta z namiastką sportowego charakteru, które dopiero po pięciu latach od jego premiery trafiło na nasz europejski rynek. Paseo stanowi jedynie namiastkę tego, co oferowała ówczesna Celica, szczególnie pod kątem osiągów, a jeśli chodzi o jego stylistykę, to przyznajcie sami. Ile razy spotkaliście na żywo Paseo? A jak już je zobaczyliście, to czy zawiesiliście na nim dłużej oko? Jeśli tak, to pewnie z ciekawości, co to właściwie jest za model auta. W ten sposób Toyota zyskała nierzucające się w oczy damskie coupe, które ma wyjątkowo mało miejsca na głowę z przodu, jak i na tylnej kanapie tym bardziej. Samo sobie wnętrze bardzo mocno przypomina mi to, które widziałem w modelu Starlet. Proste, szare, ergonomiczne i trwałe. Jak się okazuje, Paseo i Starlet łączy coś zdecydowanie więcej, a mianowicie ich wspólna platforma, którą dzieliły również z modelem Tercel. Ponadto pod koniec dziewięćdziesiątego szóstego roku pojawiła się wersja cabrio tego auta, która szczerze mówiąc może dziś być łakomym kolekcjonerskim kąskiem. Sama nazwa Paseo tłumaczona jest z hiszpańskiego jako taki lekki, spokojny spacer, a na rynku japońskim ten model Toyoty nosił nazwę Cynos, co w tłumaczeniu daje mu nazwę rzekomo przyciągającego uwagę. No tutaj bym dyskutował. Pod maską drzemie prawdziwy dzik. jeden przecinek pięć litra o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych przy masie auta w okolicach dziewięciuset dwudziestu kilogramów pozwala na nutkę szaleństwa, która jednak na dzisiejsze standardy nie jest czymś nadzwyczajnym, ale na obronę mogę tylko dodać, że w tej starszej motoryzacji wielokrotnie już się przekonałem, że przyspieszenie i prędkość maksymalna grają absolutnie drugie skrzypce, bo w tych autach głównie chodzi o klimat, a sam dźwięk wkręcających się do czerwonego pola wolno ssących silników dostarcza wystarczająco dużo adrenaliny i mówię to całkowicie na poważnie.
I tak, proszę Państwa, po raz kolejny jesteśmy na pokładzie w sumie rzadkiego samochodu, bo kto z Was wcześniej słyszał o Toyocie Paseo? Ja to auto znam tylko z nazwy, jak się pojawiało gdzieś na ulicach, to po prostu gdzieś znikało, nie wiem, nie zwracałem na nie uwagi, ale się okazuje, że to jest bardzo fajna alternatywa dla Toyoty Celiki, szczególnie tych modeli ze słabszymi silnikami. No bo mamy bardzo fajne, małe coupe, mieszczę się w nim swobodnie, no jak widać, no kask by mi się nie mieścił, ale można szyberdach otworzyć, problemu nie ma. Ponadto mam dużo miejsca tutaj na nogi w tym aucie, ale pytanie, jaki czas uda się uzyskać tym samochodem na nitce toru Krzywa?
Wielosezon z przodu, zimówka z tyłu, a na niebie słońce. No ciekawe.
Sekunda straty do Celiki szóstej generacji. Może uda się ją jeszcze dogonić w drugim sektorze.
Kurczę, fajny samochód. Brakuje mu troszkę może mocy, bo jest tutaj jeden pięć wolno ssący dziewięćdziesiąt koni. To już o tym wcześniej mówiłem. Ale auto bardzo fajnie się trzyma w zakrętach. Fakt faktem, ma już wsadzony jakiś zmodyfikowany gwint z aut, z innych modeli w ogóle, chyba z Volkswagena, tutaj Polo coś jest wsadzone z tyłu. Ale nadal to jest samochód, który jedzie na wielosezonowych oponach z przodu i zimowych z tyłu. A dzisiaj mamy, jak widzicie, piękne letnie słońce. A samochód słuchał się. Może hamulce troszkę wysiadały. Pod koniec okrążenia pewnie widzieliście, ja depnąłem na maksa ten hamulec, a samochód już przestał hamować. Ale to nie jest jakaś wada samochodu, tylko urok zwykłych ulicznych klocków hamulcowych, które już są po dwóch godzinach ostrej jazdy na torze. Bo jak wiecie, ja przyjeżdżam na tor z ludźmi nie tylko po to, żeby przetestować ich samochód, ale głównie po to, żeby trenować wspólnie. Zapraszam po prostu osoby, które nigdy na torze nie były, a chciałyby pojeździć. Po to jest ta cała seria, po to ja to robię, żeby promować jazdę na torze. To jest mój główny cel, a te wszystkie nagrywki samochodów są tylko miłym dodatkiem.
Podsumowując naszego dzisiejszego bohatera, chciałbym powiedzieć jedno. Bardzo ten samochód pozytywnie mnie zaskoczył. Fakt, nie ma on dużo mocy, ma prawie dwa razy mniej koni od Celiki szóstki, do której ten samochód chciałbym porównać, jakkolwiek, mimo że Celica jest naprawdę z dużo wyższej półki samochodem, to jednak Paseo, przez to, że ma troszkę przerobione to zawieszenie, jest niżej, zachowywało się dużo lepiej na takim gładkim asfaltowym torze, niżeli Celica szóstka, która w pełni miała seryjne zawieszenie, była wysoko, ona w zakrętach się nam kładła, przechylała i to auto było wręcz stworzone bardziej według mnie do takiej jazdy po szutrach, bezdrożach, taka, wiecie, rajdowe zacięcie. A tymczasem Paseo dwa razy słabsze praktycznie, w pierwszym sektorze jechał wyrównany naprawdę czas do naszej Celiki, I tutaj zanim jeszcze przejdę do podania czasu, bo bardzo ciekawy wynik nam tutaj wyszedł, to chciałbym powiedzieć coś o cenach za ten samochód. No w Polsce tych aut na portalach aukcyjnych nie uświadczyłem. Musiałem sięgnąć dalej, patrząc na rynek niemiecki. No i tam najtańsze wersje były po półtorej tysiąca euro, po dwa tysiące euro i o dziwo tam już są nawet kabriolety, a najdroższe po dziesięć tysięcy euro. No myślę, że ta cena dziesięć tysięcy euro jednak jest ciut za wysoka. Tam fakt faktem były bardzo niskie przebiegi, ale jeśli ktoś by chciał kupić takie auto na jakiegoś youngtimera, na niedzielne wypady, na właśnie takiego kabrioleta, bo myślę, że to jest fajna opcja, no to czas najwyższy to robić, bo te auta już nam nie będą tanieć, raczej będą tylko już drożeć, szczególnie, że ich jest bardzo naprawdę niewiele. Hmm. Paseo już zyskało czas minuty osiem pięćset sześćdziesiąt trzy, czyli ciut szybciej od Volvo C trzydzieści, wolniej od Escorta M K siedem. Mm, hmm. Co bym w tym aucie ulepszył, gdybym miał to auto kupić z myślą o jeździe torowej? No na pewno te hamulce. No, zainteresowałem się chociażby lepszymi okładzinami, wymienić tarcze hamulcowe na nowe. Wystarczą gładkie A T E. To jest naprawdę bardzo fajny zestaw tarcz hamulcowych. Tutaj nie ma lokowania produktu, tylko często mnie pytacie, jakie kupić tarcze, czy tam jakieś mikody nawiercane, nacinane i tak dalej. Po co przepłacać, bo skoro możemy kupić fajnej, dobrej jakości seryjne tarcze gładkie i do nich na przykład dobry klocek hamulcowy, który wytrzyma wyższe temperatury. Tutaj bym taki zestaw mile widział i myślę, że udałoby się jeszcze trochę tego czasu wtedy uczknąć. Co dalej? Mm, no moc. No w tym aucie jednak trochę tej mocy brakuje. Gdybyśmy chcieli poprawić te czasy na torze, to myślę, że bez zwiększania mocy albo zredukowania masy, chociaż nie wiadomo wtedy jak auto się będzie zachowywać naturalnie, to dużo więcej już nie osiągniemy. Szpera myślę, że nie jest tutaj potrzebna przy tych dziewięćdziesięciu koniach. Tej trakcji na, na tych oponach, co jechałem, było wystarczająco dużo. To by było na tyle. Ja Was zapraszam do kontaktu. Na wiosnę będziemy startować z kolejną turą jazd na torze, treningów, testowania samochodów. Jak widzicie, już mamy tutaj na tablicy osiemdziesiąt czasów do zapełnienia. Te wszystkie znaki zapytania to są auta, które czekają na emisję odcinków. A tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć!
Wie, mało ludzi naprawdę o tym wie i wiesz, tak myślę, kurde, na tor bym przyjechał, to trzeba kupić tam te właśnie wjazd za osiemset złotych za jedno okrążenie, żeby się po torze, bo dużo ludzi kompletnie nie wie i tak, tak do mnie czasami nawet znajomi piszą, że ktoś ma urodziny i prezent co zrobić, oni mi pokazują właśnie też, że mówię, kurde, weźcie na trening, normalnie na tor sobie przyjedźcie swoim autem, kupcie wjazd, tak samo w pracy, jeden kolega taki zmotoryzowany mocno, ma sportowe auto i dostał na urodziny właśnie taki track day. I on, o Jezu, coś tam, bo auto szkoda. Mówię, kurde, masz sportowe auto i, a ty nie musisz tam szaleć, no.
Szkoda właśnie. No.
Na koniec bardzo chciałbym podziękować wszystkim patronom wspierającym moją działalność w social mediach, bo dzięki Wam zdecydowanie łatwiej jest mi działać chociażby w zakresie wspólnych treningów na torze, na który przecież muszę jeszcze dojechać, a każdorazowo stanowi to dla mnie trzygodzinną podróż w obie strony. A to tak naprawdę tylko wierzchołek tej całej przysłowiowej góry lodowej. Tak więc jeśli i Ty chcesz mnie wesprzeć, to gorąco zapraszam na mój profil Patronite. Link znajdziesz w opisie tego filmu, a tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Hej!